Mamy do napisania program losujący i wypisujący tablicę n liczb całkowitych nieujemnych, uwzględniający funkcję losuj i wypisz. Na początku ustalamy stałą n równą dziesięć. To będzie rozmiar naszej tablicy. To będzie liczba elementów, którą chcemy wylosować. Jeśli kiedykolwiek zechcemy przetestować większą lub mniejszą tablicę, wystarczy zmienić to jedno dziesięć, cała reszta programu dostosuje się automatycznie. Przechodzimy teraz do funkcji main, czyli do serca naszego programu. Tworzyli, tworzymy tablicę A o długości n, czyli obecnie będzie to dziesięć. Uruchamiamy funkcję srand time null, żeby każde losowanie było inne. To jakbyśmy za każdym razem mieszali talię kart w inny sposób. Bez tego za każdym razem otrzymywalibyśmy ten sam zestaw liczb. Następnie inicjujemy funkcję losuj A, która wypełnia tablicę A dziesięcioma losowymi liczbami z zakresu od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu. W następnej kolejności będziemy mieli funkcję wypisz A, która to funkcja będzie wyświetlać wylosowane liczby w funkcji losuj. Na początku wypiszemy funkcję losuj właśnie. Zwróć uwagę, że funkcja losuj jest to typ void, co oznacza, że ona niczego nie zwraca. Jej zadaniem jest tylko modyfikowanie przekazanej tablicy. Mamy pętlę for, w której inicjujemy zmienną i, do której przypisujemy, typu liczba całkowita, do której przypisujemy zero i dopóki i jest mniejsze od n, inkrementujemy o jeden.
Zerknijmy teraz, jak działa, jak, jak działa nam funkcja losuj. Za każdym razem będziemy w tablicy pracować z miejscem o odpowiednim indeksie. Czyli w tym przypadku mamy i równe zero. Więc tablica o nazwie A, jeżeli w nawiasach klamrowych ma liczbę zero, to oznacza, że to, to, co się tutaj wylosowało, zostanie przypisane do indeksu zero tablicy A. Jednym słowem, mamy teraz indeks zero w tablicy i do niego tutaj przypisujemy wylosowaną liczbę. I to będzie na przykład trzydzieści siedem. Cały ten zapis oznacza również wylosuj liczbę, a potem ogranicz ją do przedziału od zera do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Więc gdyby nie było tego modulo sto, trafiłyby się nam znacznie większe wartości, nawet czterocyfrowe. A tak, dzięki temu zapisowi rand, czyli, czyli randomowe liczby, mogą być tylko jedno- albo dwucyfrowe. Następnie inkrementuję nam i o jeden. I teraz jesteśmy już, kiedy tutaj to i jest równe jeden, na indeksie jeden w tablicy A. I do indeksu jeden przypisujemy jakąś wartość. Na przykład, może, przepraszam bardzo, na przykład może to być pięć. Następnie znowu nam inkrementuje i teraz jesteśmy na indeksie dwa w tablicy A i do tego indeksu przypisujemy jakąś liczbę, która się wylosowała.
Tutaj. Więc może to być na przykład dziewięćdziesiąt dwa i tak do końca, aż tablica osiągnie w tym przypadku wielkość dziesięć. I w momencie, gdy już zostanie zapełniona liczba, liczbami ta tablica, uruchomiona zostanie funkcja wypisz. I ona ma za zadanie wypisać te elementy w tablicy. Wypiszemy sobie teraz oczywiście tę, tą funkcję. Tutaj znowu mamy w pętlę for, gdzie zmienna i typu liczba całkowita na początku jest równa zero i dopóki nie osiągnie wielkości tablicy, inkrementuje o jeden. Czyli w tym przypadku cout, ten, ten zapis jest najistotniejszy. Każdy element tablicy, czyli zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej, będzie wypisany w konsoli. No i też oczywiście będzie, będą oddzielone spacją i tutaj też będą się ładnie formatowały nasze elementy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem.